Tej transmisji na żywo. Kto będzie oglądał powtórki? Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeżeli tutaj jesteś, to znaczy, że czegoś poszukujesz. Jeżeli tutaj jesteś, to znaczy, że coś um, chcesz w swoim życiu poprawić, odmienić, wprowadzić. Um, I to dobrze, i to dobrze, bo nasze życie to ciągła zmiana. Kiedy to zrozumiemy, to i przestaniemy um, walczyć e, ze zmianą, e, to e, właśnie e, wszystko. Kiedyś w dzieciństwie myślałam, że jest to moja wada, że potrafiłam tak długo rozmyślać i rozmyślać i błądzić gdzieś tam w, ob w obłokach. Często słyszałam za to krytykę. Dzisiaj wiem, że jest to niesamowity dar duchowy właśnie. Jeśli chodzi o kontemplowanie, to taka urzekła mnie ta książka Chmura niewiedzy. Ale jest, to jest bardzo zaawansowane kontemplowanie. To tak tylko na marginesie wspominam. Dzisiaj, e, jakie jest nasze przesłanie? Ponieważ każdego dnia włączam się z przesłaniem em, taką, em, gdzie chcę podzielić się takim jednym przesłaniem, co u mnie miało wielki wpływ e, na to, że w wieku czterdziestu lat zaczęłam totalnie zmieniać swoją świadomość. Zaczęłam się jakby przebudzać, zaczęłam patrzeć na rzeczy inaczej, zaczęłam widzieć rzeczy inaczej, zaczęłam odczuwać inaczej, zaczęłam myśleć inaczej, zaczęłam rozumieć wszystko inaczej i zaczęłam zachwycać się pięknem naszego stworzenia. Dokładnie to powiedziałam. Zaczęłam zachwycać się pięknem naszego stworzenia. Czyli od myślenia krytycznego, sabotowania się, niskiego poczucia własnej wartości można przejść do zachwytu nad sobą, ale nie mam tutaj na myśli takiego egoistycznego patrzenia, jaka ja jestem piękna, patrzcie na mnie, słuchajcie mnie. Nie, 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 absolutnie. Bardziej chodzi mi o spojrzenie na dorośnięcie, jakby dojrzenie do tego, kim naprawdę jesteśmy, jak naprawdę pięknie jesteśmy stworzeni. E, dzisiaj się tym fascynuję e, i są pewne rzeczy, które na to, na to wpłynęły i nimi się właśnie z Tobą dzielę. E, absolutnie e, ważną rzeczą i chcia, chcę, żeby to było dzisiejszym naszym tutaj tematem, żeby to dzisiaj Tobie towarzyszyło, jeśli tego może potrzebujesz, żebyś, jeśli tego potrzebujesz, zastosowała, zastosował też tę wskazówkę, a może już to właśnie robisz i super. E, więc czymś, co miało u mnie wielkie, wielkie, gigantyczne znaczenie i od tego właściwie powinnam zacząć cały ten cykl, było takie zdarzenie w moim życiu, gdzie przechadz- <laughs> przechadzając, po prostu przechodząc w mieście koło sklepu z dewocjonaliami, wstąpiłam, ni z gruszki, ni z pietruszki, wstąpiłam i kupiłam Pismo Święte. Kupiłam Pismo Święte. W moim domu nigdy nie było Pisma Świętego i wiem, że w wielu domach, praktycznie naprawdę w większym procencie domów nie ma nawet Pisma Świętego. Czyta się Pismo Święte przy okazji Wigilii.
I to z, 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 opłat, z ulotki z opłatków. I nie śmieję się z tego, nie drwię z tego, nie krytykuję, absolutnie nie o to chodzi, tylko chodzi o uświadomienie sobie. I w moim domu właśnie nie było takiej ani tradycji, ani nawet na półce nigdzie Pisma Świętego, bo po prostu nie jest to normą w naszych domach. I e, sama w sumie wtedy, nie wiem, dlatego uważam, że jestem po prostu e, objęta, Duch Święty tutaj i Anioł Stróż mnie chronią, e, bo e, wstąpiłam i kupiłam Pismo Święte w wersji, e, moim taki, taki zamiar się narodził w sercu, żeby, żeby czytać to dzieciom na dobranoc, ponieważ miałam wtedy malutkie dzieci i chciałam im coś czytać na dobranoc. I, ale że kupiłam Stary Testament, no to był to, możecie sobie wyobrazić, hardcore. Totalnie nic nie rozumiałam, bulwersowałam się, nie, dzieci gdy pytały e, o szczegóły, to nie potrafiłam im wytłumaczyć, e, nie zgadzałam się na to, co czytam, ale postanowiłam, że doczytam do końca. I e, to jest moje takie dzisiaj główne e, przesłanie, bo e, często się z tym spotykam w rozmowach, że mm, ale ja nie mogę tego czytać, bo ja tego nie rozumiem, ale ja nie mogę tego czytać, bo ja się nie, na to nie zgadzam, ja nie mogę tego zrozumieć, co tam się działo. I chcę dzisiaj e, Tobie powiedzieć, że moment, w którym właśnie czytałam to Pismo Święte, mimo że go nie rozumiałam, nie zgadzałam się, było dla mnie po prostu byle do końca, to, to był moment, w którym mm, moje emocje się z, po prostu przemieniały. Zaczęłam doświadczać innych emocji w miarę czytania, czyli od tej e, niezgody, walki, frustracji, e, niezro- od niezrozumienia po e, takie coś e, w sercu, czego do dzisiaj nie potrafię nazwać, taka przemiana serca jakby, nie wiem, przemiana umysłu, przemiana świadomości, przemiana serca. Kupiłam sobie Nowy też Testament i od tamtego czasu zaczęłam, po prostu czytam regularnie. I dzisiaj bardzo często do niego nawiązuję. Nawet nazwa Wcześniej wstawaj, więcej czytaj <laughs> właściwie nawiązuje do tego, żeby czytać Pismo Święte. Ja polecam mnóstwo, mnóstwo książek, bo kocham czytać i otaczam się ogromem książek i, i ciągle kupuję nowe. Nie dlatego, że ciągle chcę uzdrowić swoje życie i szukam czegoś w kolejnej książce, co mnie uzdrowi, ale dlatego, że po prostu to lubię. Lubię to czytać, lubię tę wiedzę, lubię, mam, jest to dla mnie przyjemność i mnie to ciekawi. Ale już znalazłam w swoim życiu spokój, radość i spełnienie, więc jakby dzieje się to z pozycji nie braku, ale z pozycji obfitości. Ale pozycja obfitości jest owocem absolutnie czytania właśnie Pisma Świętego.
W miarę czytania zaczęłam doświadczać takich olśnień, że właściwie wiele z tych rzeczy, które gdzieś widzimy... O, dzień dobry Monika, jak miło. Słuchajcie, ja na transmisjach na żywo jestem od niedawna na YouTubie, więc tu nie liczę na jakąś dużą społeczność, znaczy po, powinnam liczyć i, i, i może liczę, ale jakby zdaję sobie sprawę, że na początku nie będzie dużej społeczności. Do tej pory te transmisje odbywały się na Facebooku, ale Facebook właśnie zeźlił mnie, obrażenie mi przyszło na Facebooka. <laughs> W takim sensie, że, że po prostu usunął mi konto bez podawania przyczyny i więc brak absolutnie szacunku <clears throat> tutaj, nie będę polegać na, <clears throat> na platformie, która nie szanuje ludzi. I, ale cieszę się właśnie, że możemy się tutaj spotykać. Więc bardzo, bardzo się cieszę, Monika, że jesteś. Ja, i jeszcze ktoś dołączył. Wow, cudownie. Troszkę się dzisiaj spóźniłam, ale myślę, że to, co, to, co tutaj powiem, jest, mam nadzieję, bo taki jest cel moich nagrań, nie żeby moralizować, ja tu wszystko wiem, <laughs> bo nic nie wiem. Im więcej wiem, tym mniej wiem. I w ogóle ostatnio mam takie przemyślenia, że to wszystko, co po prostu to jest taka marność. W sensie to, co jest najważniejsze, to to, co czujesz, w co wierzysz, czym się karmisz, w kogo wierzysz, jaką masz w sobie zdolność do miłości. To jest absolutnie najważniejsze. Wszystko poza tym to marność nad marnościami. I w miarę czytania właśnie zaczęłam od, mieć takie olśnienia, że Boże, tak dużo jest na tych Facebookach, Instagramach, TikTokach teraz już nawet. Tak dużo jest takich memów, przesłań, zrób tak, żyj tak, e, e, nie wiem, e, na szkoleniach, bo w ogromie szkoleń z rozwoju osobistego uczestniczyłam. Jest tak dużo takich właśnie przesłań o, o motywacji, o, o, o tym, o potencjale ludzkim, o, o talentach, zdolnościach i tak dalej. I zrozumiałam właśnie, że to wszystko ma swoje źródło właśnie w Piśmie Świętym. Zaczęłam nawet to porównywać, tak? Gdzieś tam e, e, przesłania ze szkoleń e, z fragmentami Pisma Świętego i odkryłam, że właśnie to jest nasze źródło, to jest nasze źródło. Po prostu to jest, to jest źródło obfitości. E, I ch- chcę dzisiaj, chcę dzisiaj, <laughs> żebyśmy wspólnie może przeczytali fragment, <laughs> tak ku inspiracji. Nie wiem, co nam tutaj się otworzy, ale e, po prostu niech się otworzy to, co tutaj Duch Święty chce, żeby otworzyło. O, i mi się otworzyło. Ewangelia według świętego Jana. Proszę bardzo.
Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moje, moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Nie wiem, co ten fragment tutaj do kogo miał powiedzieć, bo jest to zawsze kwestia indywidualna. To jest coś, co właśnie też zrozumiałam. To nie o to chodzi, żeby patrzeć na te fragmenty i na te słowa e, przez pryzmat, e, nie wiem, utartych ścieżek. To tak jak kiedyś, e, pamiętam w szkole, e, trzeba było e, wiedzieć, co autor miał na myśli, czyli z klasy do klasy można się było klasy starszej spytać, co autor miał na myśli w tym wierszu, albo prze, przeczytać w jakichś e, opracowaniach, co autor miał na myśli. I ja tak właśnie, tak mi czegoś zawsze brakowało, bo ja lubiłam język polski, ale zawsze mi czegoś brakowało, brakowało mi takiej dowolności interpretacji, może nie dowolności, ale tego, co tobie ten wiersz mówi. I tak samo jest właśnie z Pismem Świętym, co tobie ten fragment mówi. Nie to, co jest utarta ścieżka, tylko co tobie to mówi. Chociaż wiem, że przestrzegają bardzo przed dowolną interpretacją, <laughs> ale jednak mimo wszystko, ja, to jest moje takie osobiste, bardzo lubię myśleć właśnie, co mi ten fragment mówi, przez co ja, co ja w dzisiejszą moją sytuację z tego fragmentu mogę wdrożyć, włożyć, co właśnie na potrzeby dzisiejszej mojej sytuacji. Tutaj mi ten fragment Pisma Świętego chce powiedzieć. Bardzo, bardzo jest, taki dla mnie było olśniewające, naprawdę, to może dla kogoś się wydawać banalne, ale dla mnie to było olśnienie, że to nie jest komunikacja wprost. To jest po to w przypowieściach i po to właśnie do każdego serca indywidualnie, bo Bóg przez Pismo Święte do każdego indywidualnie mówi. Indywidualnie. Widzę tutaj komentarz, o, a Słowo stało się ciałem. Uważam, że Jezus nam mówi, abyśmy czytali Słowo Boże. To Słowo stało się ciałem, abyśmy to jedli, czytali. Wspaniały komentarz, Moniko, bardzo Tobie serdecznie dziękuję. I to jest coś niesamowitego. Ile z nas, nie? Ile z nas, ile nas każdy, każdy rozumie właśnie do siebie. To jest cudowne.
Więc rzekł do nich: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Nawiązując, Monia, do twojego komentarza, kiedyś takiego olśnienia doświadczyłam, jest e, o krzewie winnym. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. I tam jest takie, taka, takie przesłanie, że jeśli czytasz Pismo Święte, to, to jesteś latoroślą. Ja teraz dokładnie nie, nie mogę do tego nawiązać, bo musiałabym odszukać ten fragment, ale pamiętam to moje takie efekt wow w głowie, tak? Takie, że mi zaświtało. Wow! Jeśli czytasz, jeśli czytasz, to karmisz się słowem, karmisz się ciałem, tak? Jesteś w połączeniu ze źródłem, nie? E, więc czytać, wystarczy czytać i celowo podzieliłam się moją historią z początków mojego czytania Pisma Świętego, bo wiele osób tak mówi, że ja nie mogę, bo ja tego nie rozumiem, do mnie to nic nie mówi. Więc ja się podzieliłam z Tobą, że też tak miałam i w momencie, w którym czytałam mimo to, mimo wszystko, zaczęło się coś cudownego dziać w moim sercu. Więc jeśli i Ty tak będziesz mieć, wytrwaj, wytrwaj, bo przyjdą przepiękne owoce w postaci poruszeń ducha w Tobie. Absolutnie. E, dziękuję za dzisiaj. Kończę. Wszystkiego co najlepsze. Każdego, kto miałby ochotę porozmawiać o tym indywidualnie przez telefon, zapraszam do kontaktu. Bardzo lubię, kiedy, kiedy łączą nas te tematy, kiedy się na siebie otwieramy, kiedy się poznajemy, zaprzyjaźniamy. E, więc zapraszam do rozmów, do kontaktu. Cudowności, wszystkiego co najlepsze. Dziękuję osobom, które jesteście ze mną na żywo. Wyświetla mi się Monika i nie wiem kto jeszcze, ale to jest naprawdę cudowne, że ktoś jest w tym samym czasie, w tej samej przestrzeni, w tym samym temacie się łączymy. Dobrego dnia.